Witam wszystkich. Dzisiaj taki filmik, może nie za ambitny, ale pokażę Wam, jak obsadzać puszki bezkolizyjnie, żeby się przy tym nie narobić. Ja miałem tutaj taką zmianę, że była jedna, ma być podwójna. I teraz jak ja to robię? No najpierw przygotowujemy sobie nieckę, dziurę na te puszki. Dziura musi być z jakąś tam tolerancją. Nie może być na styk, bo nie ustawimy tych puszek. I wielokrotnie widziałem, jak ludzie obsadzają puszki od razu z tymi przewodami, czyli z przewodami, które mają być w środku i się szarpią z tym. Te przewody prężą te puszki, te puszki wyłażą, oni je wbijają. No cuda na kiju się dzieją. Więc ja Wam pokażę taki prosty sposób, jaki ja mam, <clears throat> żeby to zrobić. Mówię szybko, łatwo i przyjemnie. Aczkolwiek, no jeżeli musimy mieć trochę czasu na to, bo to się nie da tak zrobić już i że od razu będzie. Więc dobra, wywalamy dziurę taką, jaka jest nam potrzebna na, na to, żeby obsadzić te puszki z jakąś tam tolerancją, nie wiem, centymetr luzu na dwie strony i tyle, tak? Przebijamy przewód w środku, który będzie <clears throat> naszym łącznikiem gniazdek, żeby później już obrany, żeby się z nim później nie szarpać, że przełożymy przewód albo będziemy potem przekładać, albo coś takiego. Mamy nieckę, ja ją wezmę teraz, odkurzę, skropię wodą, żeby było tak jak należy. Nie wiem, czy mi starczy tego towaru, ale więcej nie mam, się okazało. I chlapiemy w naszą dziurę. Jeżeli to będzie widać. Bierzemy nasze puszki i wtapiamy te puszki tak jak mają być. Czekajcie, muszę iść po poziomie. Ustawiamy płaszczyznę puszek i poziom puszek.
Poziom jest. Płaszczyzna jest. Dobra. I mamy obsadzone. I zostawiamy to, żeby to zamarzło. Nie wiem ile to. <clears throat> Chwila się zejdzie, żeby ten gips związał z tymi puszkami. Puszki są obsadzone, nic tu nie pręży, nic się nie dzieje. Zostawiamy to tak. No i dobra, wracamy do naszego gniazdka. Eee, słuchajcie, nie wiem, czy mi różnicówki nie wyrzuci zaraz. A może nie. Czekaj. Jak nam puszka już zamarzła, przebijamy kabelki. Teraz się nie będziemy musieli siłować z puszką. Tamten powinien iść pierwszy, znaczy ten. Dobra, przewiniemy go. Układamy nasze kable. Układamy nasze kable tak jak były. I zachlapujemy naszą dziurkę. Oczywiście możemy wpakować jakiegoś betonowego gruza, który nam tu został.
Trzeba skropić. Nie musi to być na równo, żeby... A, bo dobra. No. Nie, no muszę skropić, bo to pęknie. Kurwa. Masz coś spierdolić, to się dwa razy zastanów, ile trzeba będzie czasu, żeby to poprawić. Dobra, i to zostawiamy, ponieważ ja nie mam M P K, bo normalnie M P K to bym ściągnął. To znaczy, nie wiem, czy, czy wy to będziecie widzieć. To znaczy, to bym ściągnął, jakby to był M P K, ale że go nie mam, to sobie to zmarzę wodą, żebym mógł później zrobić w zasadzie niewidoczną zaprawkę. O. Zostawiamy. W ten sposób mamy przewinięte kable, puszka jest dokończona. Oczywiście jak nie, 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 nie mamy czasu, to nie da się tak zrobić, bo to za dwie godziny stało. I nie szarpiemy się za, za żadnymi przewodami, które nam tutaj latają, fruwają i takie cuda na kiju się dzieją. Więc ja to tak robię, jeżeli mam czas i, e, i puszki mam w ten sposób poobsadzane. Najpierw obsadzam samą puszkę z przewodami w środku, a później przewijam przewody, które mają iść e, do tej puszki i dopiero kończę szpachlowanie. To zostaje, to pójdzie do obróbki dopiero jutro. Także tyle, jeżeli chodzi o proste obsadzanie puszek bez szarpania się i wkurzania. Tyle ode mnie, dzięki. Cześć.